Cześć, dzień dobry. Czego nie wiesz, że możesz usłyszeć, co karty chcą Ci przekazać same od siebie? A zatem karta pierwsza, którą mamy tutaj, Król Buław. Ta karta mówi o tym, żeby zwracać uwagę na swoją przedsiębiorczość, kreatywność i wykorzystać ją. Ktoś z otoczenia może się aktywować. Powroty osób z przeszłości. Karta numer 2, no proszę bardzo, mamy Królową Buław, zatem też warto zwracać uwagę na swoją atrakcyjność, nie gódź się na byle jakość w swoją stronę. Karta dziesiątki mieczy, wyciągaj wnioski ze zdarzeń, które się zrealizowały. Potknięcia nie są porażkami, a lekcją. Karta, która mówi tutaj pustelnika, określ swoje potrzeby, czego chcesz w swoim życiu, czego nie, a co daje Ci poczucie spełnienia. No i ostatnia karta dla Ciebie jest tu karta równowagi. Zachowaj równowagę, znajdź złoty środek i w zgodzie ze sobą.